Dzisiaj rozmawiam z Dominiką Jach, autorką dwóch tomików wierszy, Szyty snem oraz Zapach wiatru. Jak zaczęła się Twoja przygoda z poezją?
Tak naprawdę nie było takiego momentu jednego, kiedy mogłabym powiedzieć, że w ten dzień i o tej godzinie zaczęła się moja przygoda. Zaczęłam pisać w piątej klasie szkoły podstawowej i na początku pisałam tak tylko dla siebie do szuflady i widziała to tylko moja mama. Natomiast nie chciała się wypowiadać ani na tak, ani na nie. Później w gimnazjum moje wiersze ujrzały światło dzienne tak naprawdę, kiedy mój polonista, pan Maciej Równicki, stwierdził, że moje wiersze są bardzo dobre i trzeba je pokazać światu w jakiś sposób.
A pamiętasz może, w jakich okolicznościach powstał Twój pierwszy wiersz?
Mój pierwszy wiersz zatytułowany był Samotność i opowiadał o losie dzieci z domu dziecka, które były przedstawiane w programie Kochaj mnie, który był emitowany swojego czasu na antenie Telewizji Polskiej.
Co skłoniło Cię do wydania pierwszego tomu wierszy? Czy był taki jakiś moment, czy nie bałaś się krytyki ze strony rówieśników?
Bałam się krytyki, natomiast uważam, że pisząc wiersze nikomu nie robię żadnej krzywdy. Wyrażam tylko to, co czuję i to, co myślę, a tego się nie boję, dlatego jakoś naturalnie mi to przyszło, zwłaszcza że miałam wsparcie od wielu osób, które są mi bliskie i wiele osób stwierdziło, że moje wiersze są dobre i trzeba je pokazać.
Swój debiutancki tomik wierszy zatytułowałaś Szyty snem. Dlaczego zdecydowałaś się właśnie na taki tytuł?
Z tym tytułem wiąże się taka historia mała, ponieważ pewnej nocy, w środku nocy obudziłam się i ot tak pomyślałam, szyty snem. Zapisałam to w jakiś sposób, nie wiem w jaki, jeszcze przez sen u siebie w telefonie i po jakimś czasie znalazłam, kasując wiadomości. Nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi, ale stwierdziłam, że to jest idealny tytuł do mojego tomiku wierszy, ponieważ większość wierszy powstało właśnie nocą. I myślę, że to jest najbardziej trafny tytuł, jaki mogłam wybrać.
Czym kierujesz się podczas wyboru tytułów tomika?
Zawartością. Zawartością tomika, tym jakie będą tam wiersze i w jakich okolicznościach powstały.
Skąd czerpiesz inspirację do pisania?
Z życia. To jest chyba najlepsza i najprostsza odpowiedź, ale najbardziej szczera. Jednak wiele osób myśli, że to, co zawarte jest w wierszach, to tylko moje przeżycia, moje doświadczenia, a tak naprawdę są to doświadczenia i przeżycia moich znajomych, moich przyjaciół, bądź osób, które w jakiś sposób inaczej mnie natchną do napisania wiersza.
Czyli pomysły czerpiesz z rzeczywistości.
Zdecydowanie tak.
Jakie jest przesłanie Twoich wierszy?
Nie mam jakiegoś takiego wyjątkowego przesłania, bo staram się, żeby te moje wiersze były szczere przede wszystkim. Nigdy nic nie wymyślam pisząc i zauważyłam, że mam taką zależność. Jeżeli zacznę wiersz i go nie skończę w tej samej chwili, kiedy go zaczęłam, to nie skończę go już nigdy później, bo później już nie wiem, co miałam na myśli, co chciałam przekazać w tym wierszu. Dlatego jeżeli coś zacznę, to muszę już skończyć to w tej samej chwili.
A gdzie piszesz? W domu, w pociągu, podczas podróży?
<laughs> To są bardzo różne sytuacje. Zdarzyło mi się napisać w piwnicy. Mama mnie wysłała chyba po ziemniaki na obiad i napisałam w piwnicy wiersz. Napisałam w pociągu, na cmentarzu, w kościele, najczęściej w domu, ale są to różne sytuacje i dlatego zawsze pod ręką mam telefon.
Masz już na koncie 2 tomiki poezji. Czy możemy spodziewać się następnych?
Piszę wiersze nadal, natomiast nie jest już ich tak dużo, jak pisałam wcześniej. Nie wiem czemu, nie wiem, z czego to wynika. Może dlatego, że jestem po prostu szczęśliwa i spokojna w tej chwili, a tamte poprzednie wiersze były pisane, kiedy było mi smutno, kiedy coś przeżywałam. Wiersze, które teraz piszę, mają troszkę inny charakter. Są bardziej takie pozytywne, natomiast niewesołe, tak powiem. Zbieram na razie materiał, ale myślę, że w najbliższym czasie może coś się uda.
Czy poezja to jedyna forma, którą uprawiasz? Czy zdarzyło ci się może napisać jakąś prozę, a może dramat?
Udało mi się napisać, ale wysłałam mailem do pani, która pisała recenzję do moich tomików, zarówno do jednego, jak i drugiego. I napisała mi tylko tyle, żebym pozostała przy wierszach, więc sądzę, że nie byłby to dobry krok z mojej strony, gdybym poszła w inną stronę.
Dotarliśmy do informacji, że piszesz również teksty piosenek, które również sama śpiewasz. Czy to prawda?
Tak, śpiewam. Kiedy byłam w liceum, grał na gitarze mój kolega z klasy i to było dla mnie takie bardziej osobiste. Czułam, że to jest moja piosenka. W tej chwili jestem zdana tylko sama na siebie. Na gitarze umiem grać tyle, o ile, jednak boję się wyjść z tym do publiczności, więc najczęściej wykonuję te piosenki przy jakimś podkładzie. Nie jest to ten sam odbiór, no ale w tej chwili nie mam innego wyjścia. Staram się znaleźć jakąś osobę, która byłaby chętna do tego, żeby pomóc mi rozwijać moje piosenki i pokazywać gdzieś światu.
A śpiewałaś kiedyś dla szerszej publiczności?
Ze sceną jestem związana od najmłodszych lat. Bardzo często wykonywałam piosenki, jednak nie były to piosenki moje. Zdecydowanie lepiej, przyjemniej jest, kiedy wychodzi się na scenę i śpiewa się swój utwór. Natomiast tak, miałam do czynienia wielokrotnie z szerszą publicznością.
A recytowałaś wiersze?
Tak, kiedy byłam w podstawówce, było to zdecydowanie częściej niż teraz. W tej chwili przede wszystkim na swoich spotkaniach poetyckich recytuję swoje wiersze.
Jako młodej poetce na pewno musiało być ci trudno wydać swoje tomiki poezji. Czy ktoś ci w tym pomógł?
Oczywiście muszę podziękować sponsorom, ponieważ to oni pomogli mi w sposób finansowy wydać te tomiki. I muszę podziękować mojej mamie oraz panu Równickiemu, który był w gimnazjum moim nauczycielem języka polskiego i który tak naprawdę stworzył całą oprawę książki. W tej chwili również pragnę podziękować osobom, które w inny sposób pomogły mi się wybić na rynku. Wszystkim, którzy pomagali zorganizować moje spotkania poetyckie. Także z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim tym osobom, które w jakiś sposób mi pomogły.
Masz na swoim koncie wiele osiągnięć. Opowiedz nam coś o nich.
Nie znam na pamięć wszystkich moich osiągnięć, natomiast mogę powiedzieć, że co roku biorę udział w konkursie o laury Wespazjana Kochowskiego w Szczekocinach. I jest to konkurs o tyle ciekawy, że nie podpisujemy się my, autorzy utworów, imieniem i nazwiskiem, tylko swoim godłem, więc później osoba, która ocenia wiersze, nie wie, kto tak naprawdę napisał dany utwór. Brałam udział również w konkursach poezji śpiewanej, w konkursach piosenki o zdrowiu chociażby, gdzie pisałam wtedy teksty dla siebie i dla moich znajomych. Teksty również dostały nagrody. No i staram się w każdym konkursie, który mi zaoferują, bądź który gdzieś znajdę w internecie, wziąć udział. To jest dla mnie ogromna szansa.
Które z osiągnięć uważasz za swój największy sukces?
Myślę, że swoje pierwsze osiągnięcie, nagrodę od Krzysztofa Kolbergera, którą otrzymałam właśnie za wiersz Samotność.
A ile wtedy miałaś lat?
Wtedy byłam bodajże w piątej klasie szkoły podstawowej, ale nie jestem tego pewna. Piąta albo szósta.
To już wtedy jako mała dziewczynka.
Tak, można powiedzieć, że tak i to mi dało skrzydeł, żeby pisać dalej.
Mówiłyśmy już dużo o poezji, teraz czas na to, żebyś powiedziała coś o sobie.
Podobno to najcięższa sztuka, żeby powiedzieć cokolwiek o sobie, dlatego postaram się powiedzieć mało, ale sensownie. Obecnie uczę się w Policealnej Szkole Medycznej w Krakowie i jestem na kierunku technik elektroradiolog. Jeszcze będę się uczyła 1,5 roku i później, mam nadzieję, zdam egzamin, będę miała już fach w ręku. Zamierzam również zacząć jakiś inny kierunek, ale w tej chwili nie jestem do końca zdecydowana, nie wiem, co to będzie. A w wolnym czasie bardzo lubię wykonywać biżuterię, między innymi biżuterię z sutaszu, jest to moja pasja i myślę, że nie odejdę od tego tak szybko.
A masz jeszcze jakieś inne ukryte talenty, o których nie wiemy?
Inne ukryte talenty? <laughs> Nie, ciężko powiedzieć. Przede wszystkim jest to poezja i tego się trzymam.
A teraz wróćmy na koniec do poezji. Gdzie można dostać Twoje wiersze?
Swojego czasu były one zamieszczane na mojej stronie internetowej, natomiast w tej chwili ta strona wygasła. Muszę nad nią popracować i być może niedługo również będzie można tam znaleźć moją poezję. Obecnie tomiki poezji to dostępne są przede wszystkim u mnie, ale myślę, że chociażby w szkole, w liceum ogólnokształcącym imienia Mikołaja Reja, w bibliotece szkolnej są moje tomiki, również w gimnazjum w Sędziszowie są tomiki. Są takie punkty, gdzie można przeczytać moją poezję, jednak nie mogę polecić konkretnego miejsca. Obecnie możecie Państwo mnie znaleźć na Facebooku, link poniżej. Tam staram się wstawiać jakieś najnowsze wiersze. Oczywiście nie mogę wszystkich zamieszczać, ponieważ później są komplikacje podczas konkursów. Natomiast te, które są w tomikach wierszy, staram się zamieszczać co jakiś czas.
Na zakończenie chciałabym Cię poprosić, Dominika, abyś zaprezentowała nam fragment swojej twórczości.
Wybrałam taki wiersz Daj mi, który jest niezbyt osobisty, ale wiele osób może znaleźć kawałek siebie w nim. Daj mi tylko jeden dotyk, bym naelektryzowana miłością przyciągała wzrok obcych facetów. By spojrzenia sypnęły iskrami, a każdy dotyk groził śmiercią. Daj mi tylko jeden uśmiech, by odciśnięty na moich ustach wystarczył do następnego doładowania. By zarażał przesłaniem niezapomnianych wrażeń złapanego oddechu. Daj mi tylko garść pewności, bym mogła oddzielać ziarnko od ziarnka, by przesypywać je z ręki do ręki i nieustannie zliczać każdy szept mówiący dobranoc.
Moim gościem była Dominika Jach. Dziękuję Ci, Dominiko, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.